Cześć, mam na imię Kasia i pomogę Ci uregulować Twoje hormony. Jeśli Twoje hormony kojarzą Ci się z bólem, z cierpieniem, a Twój cykl miesiączkowy traktujesz jako nieprzyjemny dodatek albo karę za bycie kobietą, to możesz teraz odetchnąć z ulgą, bo jesteś w idealnym miejscu. Równowaga hormonalna to jest naturalny stan Twojego organizmu i ja w tym podcaście opowiadam, jak ją przywrócić poprzez odżywianie, śledzenie cyklu, zrozumienie ciała i przede wszystkim zaakceptowanie swojej przepięknej kobiecej natury. Bez zaciskania zębów i robienia czegokolwiek na siłę. Bo regulowanie hormonów to tak naprawdę przywracanie Twojemu ciału poczucia bezpieczeństwa, a Tobie spokoju i radości. Także bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteś i życzę Ci miłego słuchania.
Aż dziwnie mi się to nagrywa. Mam chyba trzecią próbę do podejścia, do nagrania tego, co chcę powiedzieć. A chcę powiedzieć Ci, że to chyba jest koniec tego podcastu. A przynajmniej koniec jakiegoś etapu. Także słuchaj uważnie. Jeśli w ogóle się chcesz dowiedzieć, jakby o co tutaj chodzi. Więc tak, no od jakiegoś czasu nagrywania podcastu już czułam, że to po prostu ma się zakończyć teraz. Nie wiem, czy na zawsze, czy na trochę, ale po prostu mocno czułam, że to już ma zmierzać ku końcowi. I trochę się biłam z tym, trochę miałam takie, no ale jak to, nie? No nagrałaś 2 lata, nagrywałaś podcast i teraz koniec? I że czemu tak? I że przecież to już też kobiety słuchające, słuchaczki są przyzwyczajone do tego, że ten podcast wychodzi i że no co teraz nie będzie go i przestanie wychodzić. No i bardzo chciałam, tak bardziej moja głowa chciała podtrzymać ten podcast i też w sumie stopniowo te odcinki pojawiały się co 2 tygodnie ostatnio na zmianę z YouTube'em, który kanał na YouTubie śmiga, hula i w ogóle jest, <laughs> zapraszam cię tam. No ale tak podjęłam w pewnym momencie decyzję niedawno, że koniec, koniec, to jest już koniec. Być może nie mówię, że nie mówię, że nie wrócę do podcastu, że kiedyś nie przyjdzie na niego znowu czas, a może to będzie nowy podcast o nowej nazwie, jakaś nowa era, a może to będzie ten podcast zrebrandingowany, nie wiem. No ale na pewno teraz ten podcast już się ukazywać nie będzie, więc żegnam się z tobą. <laughs> W podcaście tylko, tylko w podcaście, ja nie znikam z internetów. I dlaczego? I w ogóle też tak trochę chciałam wspomnieć, ach, jak zaczynałam ten podcast, kurczę, czym on dla mnie był. To była pierwsza rzecz, którą ja zrobiłam w tworząc swoją markę online, tworząc swój biznes online, bo to oczywiście, że jest też biznes, moja praca, to podcast to była taka jedna z pierwszych rzeczy, które zrobiłam już tak jako taka przebudzona osoba. Możesz sobie podsłuchać tych pierwszych odcinków i tam było dużo o moim stresie, o mojej historii i właśnie pamiętam, jak ja sama się tak przebudziłam, czyli trochę weszłam na taki nowy poziom świadomości siebie, świadomości swojej historii, swoich emocji i też połączenia ze sobą i takiego połączenia ze swoją intuicją przede wszystkim. I naprawdę <laughs> nowy poziom wewnętrznego spokoju, a właściwie w ogóle jakikolwiek poziom wewnętrznego spokoju, to zaczynając ten podcast właśnie, zaczęłam go, bo moja intuicja tak mi podpowiedziała i to była jedna z tych rzeczy, że okej, w sumie nie wiem, co robię, nie wiem, dlaczego to robię, ale wiem, że mam to zrobić. I to był naprawdę pierwszy raz, jak w ogóle poszłam za czymś takim, tak w 100%. Oczywiście z wielkim strachem też i z takim, o mój Boże, co to będzie. No i było, i było. <laughs> O, piękne, piękne to było i jest i myślę też, że jeszcze nadal dostaję wiadomości bardzo dużo, że och, odkryłam twój podcast i nie mogę przestać słuchać odcinków i w ogóle jak super, jak super, jak super. I bardzo się cieszę i myślę, że tak jeszcze będzie służyć, dopóki Spotify będzie istnieć, to ten podcast będzie służyć. Natomiast teraz wchodzimy w nową erę. Zaraz ci o tej nowej erze opowiem, ale też tak wracając sobie do tego, czym w ogóle dla mnie ten podcast był w trakcie jego nagrywania, to kurczę, to była trochę autoterapia na pewno. <laughs> To było uczenie się swojego głosu, uczenie się wyrażania swojej opinii, która jest wyrażana w bardzo różny sposób na przestrzeni odcinków tego podcastu. Raz mniej skrajnie, raz bardziej skrajnie, raz mniej emocjonalnie, raz bardziej emocjonalnie. To było w ogóle uczenie się swoich emocji. <laughs> Autoterapia mam na myśli, że no dla mnie to też jest terapeutyczne na przykład mówić o swoich rzeczach, swoich przeżyciach, przejściach i tak dalej. To było uczenie się, kim ja jestem w internecie. Kim jest Kasia więcej niż hormony. <laughs> Czyli czy mi bardziej pasuje. Ja uczę się w ogóle przez testowanie, więc też może jak słuchać wiele odcinków tego podcastu, no to niektóre odcinki były takie właśnie bez szczypania się w język zupełnie. Inne były bardzo spokojne i bardzo wyważone i mniej emocjonalne <laughs> i takie bardzo stonowane. To oczywiście na pewno jest też zależne od fazy cyklu i podejrzewam, że jakby sobie tak przeanalizować, to totalnie byśmy mogły obie rozpoznać, w jakich fazach cyklu ja nagrywałam poszczególne odcinki. Więc ten podcast mi dał, myślę, bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dużo więcej niż można by się spodziewać, bo wierzę, że tobie też bardzo dużo dał. Myślę, że mi może nawet tyle samo, może więcej, nie wiem. Ale to było fajne. Fajnie było nagrywać podcast. I też szczerze mówiąc, to było takie moje bezpieczne miejsce. I dlaczego? Bo bycie w internecie, zwłaszcza jako osoba z wykształceniem medycznym, zwłaszcza jako osoba, którą obserwuje dużo osób z wykształceniem medycznym, zwłaszcza, że też zaczynałam swoje treści od takich w internecie, swojej działalności w internecie te 5 lat temu, od takich naprawdę legitnych, zgodnych z wytycznymi i tak dalej. Ktoś tam odgrzebał jeszcze niedawno post mój jakiś sprzed paru lat o kwasie foliowym, że polecam niemetylowany <laughs> kwas foliowy. Więc to zaczynało się od takich naprawdę prawilnych, oficjalnych treści, no bo nie miałam doświadczenia dużego wtedy i też właśnie szukałam tej swojej drogi. I no i co? I właśnie to później, jak też zaczęłam otwierać głowę, zaczęłam się budzić medycznie i otwierać oczy na to, jak to naprawdę wszystko wygląda i jakimi kłamstwami się nas karmi, nas medyków w każdym obszarze, w każdym miejscu, no to stopniowo też zaczął się wtedy pojawiać hejt. Znaczy oczywiście pojawiałby się tak czy inaczej, nie? Bo to też jest kwestia skali, która teraz więcej niż hormony jest bardzo duża, ale właśnie więc zaczął się pojawiać hejt i razem z hejtem myślę, że podcast też był dla mnie osobiście trochę odpowiedzią na ten hejt, to znaczy odpowiedzią dla mnie, takim właśnie bezpiecznym miejscem, gdzie ja się mogę poczuć bezpiecznie, bo jestem ja, jest mikrofon, <laughs> nie ma komentarzy. No serio, no tak to działa. Nie ma na podcaście komentarzy, wiesz, bezpośrednio. Chyba już teraz może są, nie wiem. Wydaje mi się, że coś Spotify aktualizował, ale przynajmniej kiedyś tam nie było, nie? Bezpośrednio na Spotify'u. I to mi dawało takie poczucie intymności, takiego właśnie Taka moja mała banieczka, jak ktoś już napisał wiadomość podcastową, która też nie zawsze była, och, super, cudownie w skowronkach, ale jeśli już ktoś się zdecydował napisać, no to też zawsze to były takie fajne przemyślenia, które też mi dawały dużo do myślenia i to właśnie były wiadomości na Insta, potem czy w mailu i to było super, naprawdę i bardzo, bardzo, bardzo sobie to cenię. Także jeśli na przykład dopiero zaczęłaś słuchać podcastu i będziesz gdzieś tam wracać, to uwielbiam, uwielbiam feedback podcastowy. Nawet jeśli się z czymś nie zgadzasz, czy właśnie coś chcesz powiedzieć swoją perspektywę, super. Ale właśnie mam poczucie, że wiesz, że to jednak wymagało trochę wysiłku, więc przesiewało osoby, które gdzieś tam na przykład wejdą na Insta i o, beznadziejny, beznadziejny post, nie? Wcale tak nie jest. <laughs> Więc to było fajne. Także ten podcast, myślę, że serio, ponownie, tak samo był dla ciebie, jak był dla mnie. <laughs> Fajnie, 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 fajne to było. <sighs> I co dalej? I co dalej? Ach, jeszcze zanim co dalej, to muszę wspomnieć, że przecież podcast przeszłyśmy razem w tym podcaście moją ciążę. I mój poród przeszłyśmy razem w tym podcaście. Ach, pięknie. To było też niezłe. To moje nagrywanie z sapiącym głosem. <laughs> Ale właśnie już jakiś czas ten podcast nie był dla mnie czymś, czym chciałabym, żeby był. I właśnie już jakiś czas czułam, że pora zamknąć ten etap. Przynajmniej na razie. Być może, tak jak wspomniałam, być może tu coś wróci, być może nie. Ale co dalej? Dalej ja się widzę z tobą w większej mierze, bo raz w tygodniu na YouTubie. Także tam cię zapraszam. Tam jest coraz więcej ludzi też, coraz więcej kobiet. Treści mamy bardzo dużo fajnych w planie. Serio, takie super materiały, że hej. I też będzie trochę więcej luźnych treści, takich trochę ala podcastowych, to znaczy po prostu YouTube już przejmuje całkiem wszystko, całą głębszą <laughs> komunikację. I też znów jest to coś, do czego ja potrzebowałam chyba cały ten rok dojrzeć, żeby po prostu tam wleść i być i tam się czuć swobodnie, swobodnie się czuć przed kamerą, swobodnie się czuć właśnie z komentarzami ludzi. Bo wiesz, ja wiem, że ja mam tam ile, 107, 108 tysięcy obserwujących na Instagramie, ale ja nadal jestem człowiekiem normalnym, zwykłym, który czasem sobie patrzy w lustro i myśli, Boże, jestem beznadziejna.
A czasem nie. W sensie zwykle ogólnie jestem szczęśliwa, ogólnie mam dobre dni w większości i ogólnie, <laughs> kurczę, jest fajnie. I czuję się bardzo zdrowa fizycznie, psychicznie. Natomiast właśnie, no, są momenty beznadziejne i czasem w tych beznadziejnych momentach przeczytam jakiś właśnie głupi, głupi komentarz, wylanie jakichś żygów osoby, która pewnie ma ciężki dzień albo w ogóle ciężkie życie. No i zwykle jest okej, ale czasem to do mnie bardzo trafia. I to jest trudne i myślę właśnie, że to, wiesz, stopniowe wychodzenie z podcastu, wchodzenie na YouTube'a, wchodzenie w ogóle też w taką skalę, w jaką WNH idzie, bo to już jest naprawdę duży projekt, <laughs> duże przedsięwzięcie i pod kątem misyjnym, w sensie, że ja czuję, że ta misja moja realizuje się naprawdę fantastycznie i że to po prostu cieszę się bardzo, że na tak dużą skalę WNH może pomagać. Natomiast też pod kątem biznesowym to po prostu jest coraz więcej osób w zespole, coraz większe te projekty, właśnie coraz więcej rzeczy do zaopiekowania i na to ja też musiałam być gotowa. I <laughs> jestem. I myślę, że ten rok, chociaż jeszcze się nie skończył, jeszcze mamy cały kwartał, bo nagrywam to 30 września, to myślę, że ten rok po prostu mnie na to przygotowywał. I też zakończenie podcastu to jest zakończenie tego etapu trochę takiego mojego chowania się i takiego <laughs> przepraszającego bycia momentami i przepraszania za swoje jakieś opinie i oczywiście, wiesz, nie przepraszam za swoje opinie, ale mam wrażenie, że tak jak wspomniałam ci wcześniej, że tak to było takie bezpieczne miejsce dla mnie, więc i że z wieloma rzeczami, wiele, wiele części mnie były takie trochę, z którymi ja byłam okej, nie, ale po prostu bałam się je wyrażać, mówić dalej, mówić w jakimś bardziej publicznym miejscu niż podcast, ze swoją twarzą przypiętą jeszcze do tego czytać, jakby dawać miejsce na swobodne wpisywanie jakichś komentarzy, tak jak na przykład na YouTubie, że długo to na to byłam niegotowa, a teraz kurczę, teraz jest spoko i naprawdę, naprawdę jest dobrze. Dużo pracy za mną też, żeby do tego dojść, I cieszę się, że tu jestem. <laughs> Więc to jest bardzo symboliczne, to zamknięcie podcastu teraz, jak słyszysz zapewne. I teraz co dalej? No właśnie kolejna część co dalej, no to jest YouTube. I pracujemy jednocześnie nad suplami, nad suplementami, które w przyszłym roku myślę, że, nie no, nie myślę, że, tylko po prostu w przyszłym roku w czerwcu one się pojawią, będą w sprzedaży. Poza tym w przyszłym roku też organizujemy summit offline, summit na żywo. Także też Ci już zasiewam cegiełkę, że na Śląsku będzie. Będzie prawdopodobnie tylko około 100 miejsc, ale być może. Wierzę, że jeśli ma być Twoje jedno z nich, czyli spotkanie się na superhormonalnym wydarzeniu o kobiecej równowadze, o dbaniu o siebie, to że jeśli jedno miejsce ma być Twoje, to będzie Twoje, a jak nie, no to też będziesz mogła obejrzeć go offline. I co się dzieje poza tym, to w sumie powiem Ci coś, czego chyba nigdzie nie mówiłam, ale czy to jest ważne, żeby Ci powiedzieć? Jesteś słuchaczką podcastu, jesteś dla mnie ważna, więc jakby <laughs> powiem Ci. Chyba o tym nigdzie nie mówiłam, że w tle, jakby że zmiany w WNH, też reorganizacja tego wszystkiego, trochę wiąże się z tym, że WNH idzie międzynarodowo, czyli zaczęliśmy niedawno tworzyć nową markę. I jeszcze Ci tutaj nie będę zdradzać szczegółów, bo też nie chcę, żeby tam nagle mnóstwo ludzi z Polski przyszło, bo co? Bo to też jest jakby <laughs> na etapie budowania marki w social mediach różnych to też potem wpłynie, że wiesz, wielu powiedzmy Polakom tam się będzie to wyświetlać, a bardziej bym chciała, żeby się wyświetlało <laughs> ludziom na całym świecie niż ludziom w Polsce. Ale to znaczy to oczywiście okej, nie? Ale myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Chodzi mi o algorytmy konkretnie, żeby one poszły po prostu światowo. I tak, no, budujemy markę taką dużą, międzynarodową, taką starszą siostrę WNH. I to też jest jeden z etapów nowego etapu. Więc trochę się dopełnia to, o czym też myślałam już od... Wydaje mi się, że jakieś pierwsze prześwity to była właśnie jesień 2022, jak zaczęłam myśleć o tym, jak w ogóle gdzieś ten pomysł jakoś wyszedł. Potem gdzieś to 2023 tak sobie siedziało, a później 2024 tam się ten pomysł odmroził i no i tak, i dzieje się, więc dużo, dużo rzeczy. <laughs> Prowadzenie tych dwóch marek naraz i tutaj treści, tam treści, tutaj zarządzanie zespołem, tam też stopniowo zaczynamy zespół budować.
I to też jest właśnie jedna z tych rzeczy nowoetapowych. <laughs> I na pewno na YouTubie właśnie planuję, żeby się pojawiło Q&A dotyczące przyszłych planów wszystkiego, przyszłego roku i tak dalej, więc na pewno na Insta tam wrzucę jakiś kafelek do tego dotyczący. I chyba tyle, co chciałam Ci powiedzieć. Więc tak, dzieje się dużo, cieszę się, że się dużo dzieje. Jednocześnie plusy tego, że dzieje się tak dużo, to są takie, że po prostu moja uwaga rozkłada się na dużo rzeczy i tej uwagi na przykład brakuje na pierdoły. <laughs> Bo na pierdoły typu, wiesz, przejmowanie się, o, czy to jest dobrze, czy tam to jest dobrze, czy to jest tak powinno być zrobione, czy siak, czy srak. No po prostu nie ma na to już fizycznie mojej uwagi możliwości poświęcić, nie? I to jest spoko. To serio jest mega fajne. <laughs> Aha, a w tym wszystkim zapomniałam ci powiedzieć, że w lutym wychodzi moja książka. Nie wiem, styczeń, luty, marzec, pierwszy kwartał ogólnie przyszłego roku. Także widzisz, jak jest właśnie. <laughs> Więc cieszę się bardzo, że byłaś ze mną, że jesteś. Możesz wracać sobie jeszcze w opór do wszystkich odcinków, jak masz ochotę, my ich stąd nie usuwamy. Ach, kurczę, pewnie dużo przeszłyśmy razem, co? Zwłaszcza jeśli słuchasz tego podcastu, wiesz, tak regularnie. A jeśli nie słuchasz regularnie, to przejdziemy razem dużo, jestem pewna. Twojej podróży, wiesz, hormonalnej, zdrowienia i też takiej życiowej twojej podróży, bo to po prostu no, nie ma opcji, żeby to nie szło w parze. To się dzieje równocześnie, jednocześnie i tak dalej. Ach, koniec. Koniec, koniec, koniec. 19,5 minuty gadania, a myślałam, że uwinę się w 5. Oczywiście, jak zwykle. Także dziękuję Ci jeszcze raz, że jesteś tu ze mną, że byłaś, bądź dalej. I absolutnie się nie żegnamy, żegnamy się tylko w tym podcaście. Być może na zawsze, być może na chwilę, być może wrócimy w innej odsłonie za nie wiadomo kiedy, ale na pewno widzimy się na YouTubie co tydzień i tam Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Link w podcaście. A przy okazji przestrzeń, drzwi do przestrzeni zaraz się otwierają, żeby uzyskać kod do przestrzeni kobiecej równowagi. Wypełnij quiz na przyczynę, czyli quiz też, który nakieruje Cię, gdzie otrzymasz bezpłatne lekcje dotyczące Twojej przyczyny problemów hormonalnych, jaka ta Twoja przyczyna jest. Także win-win. Dobra, dziękuję Ci bardzo jeszcze raz i życzę Ci po raz ostatni w podcaście Przepięknej reszty dnia.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Wszystkie linki wymienione w odcinku znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz, żebyśmy zostały w kontakcie, zapisz się do mojego hormonalnego newslettera, dzięki któremu co tydzień będziesz otrzymywać jeszcze więcej treści, które pomogą Ci uregulować hormony prosto na Twoją skrzynkę mailową. Jeśli uważasz, że ten odcinek był wartościowy, podaj go dalej kobiecie lub kobietom, którym mógłby pomóc. Albo oceń podcast na platformie, na której go słuchasz. Dzięki temu jeszcze więcej z nas będzie świadomie dbać i doceniać swoją kobiecą naturę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku albo do zobaczenia na Twojej skrzynce.